Staszek, powiedz mi, od kiedy tak cię naszło, żeby duże formy tworzyć, zajmować się dużymi koncertami?
No, od kiedy mnie to naszło? Podejrzewam, że tak naprawdę to gdzieś dojrzewało podskórnie sobie samo, w związku z tym, że tymi wielkimi formami w sensie właśnie formy, jestem gdzieś tam przesiąknięty przez całe lata tej edukacji klasycznej, nie? Gdzie te duże formy, mimo że praktykowane jakby w toku edukacji, oczywiście w kameralnych wariantach, jednak są bardzo istotne i cały czas gdzieś tam się o nie ocieramy, cały czas się je gra, cały czas się je analizuje, więc podejrzewam, że to bardzo naturalny jakby kierunek, a co? No właśnie, a przez to, że kiedy gdzieś tam moja droga muzyczna skręciła i oddaliła się na jakiś czas, w każdym razie od tej klasyki, bo teraz bardzo mocno to wraca, to podejrzewam, że to właśnie z tego wynika, że kiedy się zwróciłem, jeżeli chodzi o robienie swoich rzeczy w jakąś inną stronę, to ten wątek właśnie tych dużych form, jakiegoś innego podejścia do komponowania, czy do grania, czy w ogóle do myślenia o muzyce, czekał na swój moment po prostu. I tak od kilku lat pierwszą taką formą w zasadzie większą, skład nie był jeszcze wtedy duży, choć później doczekało się to też w wersji orkiestrowej, ale był projekt, który nagraliśmy już z 8 lat temu chyba, Zielnik Polski. To była tak w zasadzie suita na kwartet, orkiestrę smyczkową, w oryginale kwartet, później rozpisałem to na orkiestrę i wokal.
Mhm.
No i później kolejno koncert skrzypcowy, balet w międzyczasie, w tym roku właśnie symfonię. I no cóż, coraz bardziej mnie w zasadzie w tę stronę ciągnie. To się też wiąże z tym, że jak doskonale wiesz, zajmując się jazzem, zajmując się taką muzyką, no ten tryb życia czy tryb pracy, nazwijmy to umownie jazzowy, jest strasznie, ja go uwielbiam, ale jest strasznie szybki. Nie? To jest jakby w takim toku, w takim roku jakby standardowym, kiedy się po prostu gra tych koncertów tam, nie wiem, ponad 100, no czasem trudno w ogóle się zatrzymać nad tym, co się dzieje, wiesz, to tak jak, no jak w każdej takiej pracy, tak jak
Mhm. Na analizie improwizacji i w pewnym momencie też zaczynasz analizować improwizację, bo ty na razie
Troszeczkę
też twoja.
mówiłeś o analizie muzyki
mógłbym przełożyć również to na twoje dzieła, bo
Tak.
klasycznej, prawda? A tak mi się wydawało, że po pewnym czasie zacząłeś analizować te swoje improwizacje, które są jakby efektem z kolei
tam tempo ma totalne znaczenie i tak naprawdę wiele się dzieje w jednej chwili, nakładasz
Tak.
emocji.
przeróżne obrazy, ale wrócę w ogóle do tego, co jest podstawą, że jesteś i byłeś zawsze dla mnie improwizatorem, ale klasykiem.
Zgadza się, to jest super trafna analiza i strasznie kompleksowa, ale faktycznie to jest jakby to połączenie tych różnych rzeczy, które tam na mnie oddziaływują.
Jesteś klasycyzujący,
Tak, absolutnie. I to wszystko się, to jest jakby koło, które gdzieś tam się samo napędza, to znaczy nie pamiętam, kto to oczywiście powiedział, bo jest to cytowane tak wiele razy, że już nie wiem, ale jakby mówi się, powiedzmy tak, Jakby mówi się, że jakby tak naprawdę każdy improwizator to jest po prostu kompozytor, tylko który komponuje.
Tak, tak.
No ale klasycy tak robili.
I dokładnie, i o to teraz chodzi. I jakby tak naprawdę ja, to nie jest też tak, że ja próbuję jakby robić jakieś, nie wiem, zestawienia, że ja te światy chcę zestawiać na zasadzie, wiesz, że tu leży czapka, tu samolot i co się stanie, jak my to skleimy, nie? Absolutnie.
Mhm.
Ja po prostu dostrzegam zwyczajnie to, o czym mówisz, że to jest nierozerwalne od lat, że tu nie ma żadnych różnych światów, że tu nie ma żadnych dróg do wyboru, moim zdaniem, tylko jest jedna, żeby komponować, improwizować, po prostu jakby trzeba te dwie sfery znać.
Mhm. Mhm. No wiesz, ale łączysz dwa inne światy dla mnie. To znaczy formy, która jest klasyczna i rzeczywiście z jednej strony to jest jedno, drugie, trzecie, aż po symfonię w końcu pewnie jeszcze znajdziesz w tych klasycznych formach siebie w różnych jeszcze dziwnych dziełach, które stworzysz, ale z drugiej strony masz świat współczesnego brzmienia, współczesnych dźwięków i być może improwizacja sama w sobie nauczyła cię tego albo dała ci doświadczenia odpowiednie, żeby teraz przekładać to na współczesny język wypowiedzi.
Tak. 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 Tak, tak. Mhm. No tak, myślę, że tak, ale i teraz znowu właśnie to, co powiedziałeś, doskonale jakby tak, dokładnie, to jest kierunek, który chcę, który sobie wyznaczyłem i którym chcę iść, ale on też nie bierze się znikąd. To znowu, to o czym mówisz, znowu możemy znaleźć jakby, to ma odbicie w historii muzyki, tak naprawdę największe po prostu, nazwijmy to umownie, gwiazdy kompozytorskie, których uwielbiamy dzisiaj dzieła, no u nich to wszystko widać, prawda? Czy po prostu od baroku przez klasycyzm po romantyzm do muzyki współczesnej.
Romantykiem to ty jesteś. Może najbardziej jesteś romantykiem z nich wszystkich.
Myślę, że romantyzm i początek XX wieku, tak, zdecydowanie to są sfery, które najbardziej mnie interesują.
Tak.
Jestem fanem, wręcz fanatykiem muzyki Szymanowskiego, u którego właśnie znowu, no wracamy do punktu wyjścia, dokładnie to, co powiedziałeś. Tam jest to, o czym mówisz, przenikają się te światy, przenika się, jeżeli chodzi o koncepcję, przenika się nurt jakby środkowoeuropejski, jeżeli chodzi o kontekst kulturowy, z mitologią, po prostu jakby z kulturą klasyczną, mając na myśli jakby nurt, że tak powiem, ateński i tak dalej. No po prostu znowu wszystko sprowadza, jakby jeżeli chodzi o kwestie fundamentalne, to wszystko wraca do pewnych tych samych punktów, nie?
No jeżeli chodzi o kwestie fundamentalne, to trzeba by znaleźć dla ciebie podstawy. Ja znajduję jedną taką podstawę. To jest na przykład muzyka góralska, która jest dla ciebie takim motywem, czy takim punktem wyjścia.
No. O!
Zataczasz koło, gdzieś ten motyw musi znowu wrócić.
<laughs> No tak jest, aczkolwiek
I masz bardzo silne w ogóle brzmienie te.
to jest coś takiego, co nigdy z kolei, w przeciwieństwie do jakichś innych tam zabiegów, nie było intencjonalne w moim przypadku. Ja nigdy nie miałem czegoś takiego, żeby się w to zagłębiać jakby, no właśnie, intencjonalnie.
Okej.
Ale no, absolutnie nie jest tak i Z całą pewnością nie jest tak, że tych wpływów nie ma, że to, o czym mówisz, to jest jakby twoje wrażenie, jakby odbierane z zewnątrz, a nie zostało, że tak powiem, faktycznie się nie wydarzyło. Na pewno się wydarzyło, tylko to się dzieje podświadomie, bo jakby tą muzyką faktycznie jestem na pewno dość mocno nasiąknięty gdzieś tam przez lata słuchania jej, czy w ogóle, no, jakby wiesz, znowu właśnie i teraz wracamy trochę do punktu wyjścia, nie? Że znowu ten Szymanowski, którego po prostu ubóstwiam jako kompozytora, jako postać w ogóle, no tam tych motywów jest mnóstwo u niego.
Oczywiście.
I teraz właśnie, i do mnie to, co mówisz, dociera właśnie w różnej postaci. To dociera w postaci jakby rdzennej, bo z taką muzyką też jestem jakby no dość osłuchany, jakby, no, jakby znam tą muzykę. I z kolei już w formie przetworzonej właśnie choćby w twórczości Szymanowskiego, znowu gdzieś to chłonę już od lat, słuchając tej muzyki dużo. I później to jakby, no wiesz, no jesteśmy, jak to się mówi, jeżeli chodzi o życie, jesteśmy tym, co jemy, nie?
No ale też sugerujesz, że to musiało dojrzewać w tobie, bo wiesz, ja się w pewnym momencie zacząłem zastanawiać, na ile to ćwiczenie tej klasyki i w ogóle szperanie w tej klasyce dało ci świadomość, kim ty jesteś, prawda, co jest w tobie, a na ile ta improwizacja z drugiej strony, która otworzyła cię po prostu, no i musiało wyjść z ciebie, co jest prawdą, tak?
I w muzyce jest... Tak. No, tak. Mhm. Tak, wiem. Coś, co, tak. No, to jest złożony temat i cały czas gdzieś tam próbuję się w tym odnaleźć, ale fakt jest taki, że chyba, tak jak mówię, że chyba dopiero to zderzenie pozwoliło mi mniej więcej w ogóle zacząć te poszukiwania, bo ucząc się klasyki te całe lata, w pewnym momencie z kolei doszedłem do takiego momentu, gdzie troszeczkę popłynąłem z nurtem, to znaczy gdzie, wiesz, gdzie to nie było tak naprawdę do końca świadome, znaczy ćwiczenie było świadome, praca była świadoma, ale odszukanie siebie w tym wszystkim już nie, bo tak bardzo mnie absorbowało jakby sam proces, że na to nie starczyło czasu. I dopiero kiedy na jakiś czas odszedłem, to tak, po pierwsze zobaczyłem, doznałem jakiegoś takiego odświeżenia, wiesz, że tak powiem, tożsamościowo jakby estetycznego, ale z kolei potem po pewnym czasie dopiero spojrzałem z dystansu na to, co ta klasyka mi daje. Wiesz, bo jakby wkręcąc się w to w kółko, zupełnie już tego nie czułem, jakby nie czułem w ogóle tak naprawdę, co z tego wynika, a zostawiając ją na jakiś czas, patrząc z dystansu, dopiero się zorientowałem, jak wiele mi to daje i warsztatowo, jak wiele mi to daje, jeżeli chodzi właśnie o podejście do improwizacji, czy w ogóle do, no właśnie, do myślenia o muzyce, jaką ja chcę robić, nie?
To jest dobry moment, żeby poruszyć temat samej rozrywki. Ba, to jest jeszcze dodatkowo dobry moment, bo to, co słyszymy teraz i w jakich warunkach nagrywamy naszą rozmowę, to jest niezwykle ciekawe.
Tak. <laughs>
Że jesteś też dzisiejszy dla mnie, ponieważ nie szukasz jakiegoś takiego dla siebie czasu, miejsca i przestrzeni, żeby być sam z tym wszystkim. Nie. Ciebie inspiruje to wszystko, co jest wokół. Nawet to być może też w pewien sposób mogłoby cię zainspirować, prawda?
I dopiero z tego tworzysz. Ale zastanawiałem się w takim razie, znowu wracając, co jest klasyką, co improwizacją, na ile ta improwizacja dała ci no taką nawet technikę znalezienia się w każdej sytuacji.
Tak. Znaczy ta improwizacja, a też przede wszystkim szukanie improwizatorów, którzy mnie inspirują, dała mi pod tym względem, w tym kontekście, o którym mówisz, bardzo dużo, bo miałem taki, jakby jak w ogóle zaczynałem tą przygodę, no to szukałem różnych ludzi, którzy mnie inspirują. No, mam kilka takich nazwisk, które od lat po prostu niezmiennie. I teraz później, jakby idąc coraz dalej w las, pojawiają się przede mną jakby różne perspektywy różnych właśnie dziwnych zderzeń, że ja mam się odnaleźć muzycznie w jakiejś sytuacji, która jest dla mnie obca pod jakimś tam względem.
Mhm.
I zrobiłem sobie jakby takie ćwiczenie, że po prostu zawsze wyobrażałem sobie, próbowałem sobie wyobrazić tą samą sytuację, na moim miejscu podstawiając kogoś, jakiś dla mnie autorytet. I próbowałem sobie to usłyszeć, jakby ta osoba się to odnalazła i zawsze efekt ten sam, zawsze po sekundzie wiedziałem, na pewno świetnie.
Mhm.
Nie?
Okej.
I to jest coś, i oczywiście przykładów takich realnych, z umiejscowieniem tych moich autorytetów w jakichś właśnie innych konfiguracjach jest mnóstwo, ale to w ogóle nawet nie chodzi o realnie zaistniałą sytuację, tylko chodzi o ten koncept, nie?
Tak, przykładów może jest mnóstwo, a autorytetów też jest mnóstwo, czy to są konkretnych kilka nazwisk?
Wiesz co, to są konkretne nazwiska, z tym, że jakby to są po prostu nazwiska, które kiedyś jeden z moich nauczycieli mi właśnie mówił, jakby jeszcze właśnie z klasyki, że jakby jadąc do kogoś na warsztaty, uczyć się po prostu, trzeba konkretnie wiedzieć, co chce się wyciągnąć od tej osoby.
Mhm.
I to jest bardzo mądre i jakby też tym tropem zawsze starałem się szukać jakby tych właśnie moich autorytetów. I tak mam wiele osób, które mnie na różne sposoby inspirują. Na przykład globalnie, jako artysta w zasadzie, muzycznie oczywiście też, ale właśnie globalnie na przykład bardzo inspiruje mnie, nie będę zupełnie oryginalny, bo to jest postać bardzo znana, Christian Scott, trębacz, który uważam, być może, nie wiem, nie do każdego, jakby ta muzyka oczywiście być może nie jest jakaś niesamowicie wyszukana i tak dalej, ale w ogóle nie chcę się nad tym zatrzymywać. On dla mnie jako całość jest inspiracją bardzo dużą od lat, tego jak można konsekwentnie, no nie wiem, po prostu właśnie znaleźć to swoje miejsce, nie? I przekładać to na wszelkie inne sfery po prostu, które się z muzyką wiążą.
Coś masz z jego klimatu, to muszę ci powiedzieć. Zbudowania napięcia na przykład, on też to robi w taki sposób, prawda?
Ja to uwielbiam. U Adama na przykład bardzo cenię też od lat to, co robi Adam Bałdych. I tu najbardziej chyba pasuje mi to, że Adam, mimo że już lata temu, w moim odbiorze, bo to jest tylko subiektywne, ale w momencie, kiedy zaczął jakby skupił się na akustycznym graniu, to jakby widać, że wtedy jakby znalazł ten swój język, który jest bardzo charakterystyczny i który jest jakby, to wiadomo, nie? Odpalasz, słyszysz, to jest Adam, nie? Wiadomo.
Mhm.
Natomiast jednak w obrębie tego swojego języka z jednej strony trzyma się go konsekwentnie przez albumy, ale słychać wciąż tam w obrębie tego języka poszukiwania, słuchać cały czas ewolucję, mimo, ale właśnie, mimo że cały czas trzyma się tego języka, który dla ciebie znalazł. I to na przykład jest też ważna sztuka, uważam, duża, wyczucia tego momentu, kiedy już jesteś w tym, że wiesz, że to jest ten mój głos I dalszego poszukiwania, ale nie przekraczania pewnych granic na siłę, tylko dla zasady, rozumiesz?
Okej.
Robienia kolejnych albumów na odwrót po to, żeby coś się działo, bo to uważam też za bezsensowne. Jakby no, nic robione po prostu dla zasady nie jest dobre. No to...
Te wszystkie elementy, o których tu sobie rozmawiamy do tej pory, właśnie są twoją charakterystyką i ja mogę powiedzieć, o, gra Staszek, ponieważ też to rozpoznam.
A, to cieszę się bardzo. <laughs>
Chociażby ze względu na motywy góralskie, to jak je traktujesz, jak te skrzypce mocno brzmią wtedy, bo ty bardzo to podkreślasz, tak bardziej niż górale wydaje mi się nawet, ale ewidentnie to z kolei cię ciągnie w taki kierunek muzyki, nawet bym powiedział o brzmieniu mocno rockowym.
O, to uwielbiam, tak.
I wtedy to idzie. I to jest Scott wtedy, bo już nagle, wiesz, wchodzisz w ten klimat.
Tak. Tak. <laughs>
I teraz wracając, jeszcze kogoś podasz jako taką osobę wzorzec?
Podawałem już, tak, podawałem wcześniej już właśnie Karola Szymanowskiego.
Szymanowskiego, tak myślałem.
Tak, to jest absolutny wzorzec, jeżeli chodzi o...
Ale to jest w ogóle w podejściu do dźwięku on u ciebie, nie?
Tak, w podejściu do dźwięku, ale ponieważ teraz się przygotowuję do dużego projektu zresztą właśnie, w którym będziemy brali na warsztat tą muzykę, więc słucham jeszcze więcej niż zazwyczaj i w ogóle jeżeli jakby... No jest to, nie wiem do czego to... O, ja bym tu może porównanie jest może trochę dziwne, ale ja odnajduję pewne podobieństwa między jego komponowaniem, jego warsztatem, jego stylem, a filmami Quentina Tarantino.
Mhm.
To znaczy dla mnie jego kompozycje są nieprawdopodobnie brawurowe. Po prostu to są utwory, które są pisane z taką lekkością, w której z taką lekkością on przechodzi od awangardy do postromantyzmu, takiego chwytliwego i bardzo prostego, komunikatywnego, żeby później znowu skręcić w impresjonizm. Jakby ta lekkość przechodzenia, łączenia tych światów to jest coś nieprawdopodobnego. Natomiast co jest w tym najważniejszego, że po prostu no, to jest muzyka, która po prostu od pierwszych sekund dostarcza po prostu aurę, to znaczy no, zaczyna się ta kompozycja i wchodzisz w jakiś świat momentalnie. Czy go lubisz, czy nie, ale nie wierzę, że są ludzie, którzy słuchają tej muzyki i tego nie czują, rozumiesz? Bo tego można nie lubić, ale to jest coś takiego po prostu, że no to jest nieprawdopodobne.
Jasne.
Jest wielu kompozytorów, których niesamowicie cenię też z podobnego okresu, Strawiński oczywiście, no i mnóstwo naszych polskich, tak są, ubóstwiam Góreckiego, uwielbiam też Kilara, natomiast u Szymanowskiego jest coś takiego, że to jest po prostu no, nieprawdopodobne. To jest coś, co, no właśnie, no z Tarantino to nasuwa mi się to porównanie dlatego, że to jest też właśnie człowiek, który zdefiniował bardzo swój język jako artysta, jest bezkompromisowy, to u Szymanowskiego też się pokrywa, po prostu jakby czytając jego biografię, to człowiek absolutnie pozbawiony jakichkolwiek hamulców, <laughs> jeżeli chodzi o wiele kwestii.
Jasne.
No i właśnie i ta brawura, no nie, czyli też i z kolei o kolejne odniesienie, oczywiście, bo nie powiedziałem, ale być może to już pomyśleliśmy 4 razy wspólnie, oczywiście Zbigniew Seifert, a on mi się przypomniał z kolei znowu przez Szymanowskiego, bo co mi się najbardziej podobało Seiferta, jako jeden element, bo nie wszystkie wcale, ja na przykład jego brzmienia nie jestem fanem jako takiego, uwielbiam je, ale w kontekście tego, że słyszę, że to jest jego brzmienie.
Mhm. Mm.
Samo w sobie nie odpowiada mi, ale słuchając jego...
No bo ty nigdy nie chciałeś kopiować, to jest dla mnie jasne.
Nie, to nie wiem, ale wiesz, są brzmienia, które uwielbiam po prostu, na przykład brzmienie Adama bardzo lubię, nie?
Okej.
Brzmienie Mateusza Smoczyńskiego, absolutnie, brzmienie się zmienia, tak, dokładnie.
Ale też pamiętajmy, jak się czas zmienił. Brzmienie też się zmienia z czasem, więc nie wiadomo, jakby Seifert dzisiaj grając brzmiałby.
Pewnie inaczej, zupełnie.
Może jak Bałdyk na przykład, może jak Słowiński.
Może tak, albo wiesz, w ogóle to nie wiadomo, tego się nie wiem, ale dlaczego on się przypomniał?
Wiesz, nie wiadomo.
Przez Szymanowskiego znowu, dlatego że właśnie w komponowaniu Szymanowskiego i w grze Seiferta jest coś takiego, co strasznie po prostu wręcz ubóstwiam, czyli cały czas poruszanie się w sferze ryzyka.
Jasne, jasne.
To jest coś takiego, że słyszysz, że to jest granie, tam nie ma, wiesz, po prostu, no to jest wszystko za granicą już, ale na tyle blisko jej jeszcze, że to nie jest po prostu poruszanie się jakby w sferze błędu, ale już za nią jednak. No i to jest niesamowite i na przykład, no i no właśnie, po prostu strasznie cenię taką odwagę, nie?
Tak.
To jest na przykład dlatego uwielbiam tak jak dzisiaj grałem z chłopakami w tym składzie, no to ja po prostu uwielbiam z nimi grać, bo u nich znajduję podobnego rodzaju właśnie odwagę, nie?
Mhm.
U Dawida, u Justina, u Zbyszka, u Franka, jakby właśnie bardzo pod tym względem na przykład tutaj to mi się pokrywa, nie?
No to teraz, skoro już wymieniłeś, w jakim składzie dzisiaj zagrałeś i wiadomo, że to nie jest ta rozbudowana forma, o której sobie rozmawiamy, że to lubisz teraz najbardziej i to tworzysz, to ja powiem tak, ale to jest minimalistyczne oddanie tego, co tak naprawdę znajduję w tych dużych formach, prawda?
Tak, tak, tak.
Po prostu.
Totalnie, totalnie tak.
Dokładnie tylko przekładasz to na instrumentarium, które masz pod ręką i tyle. Gdyby można było całą orkiestrę ci postawić, pewnie dzisiaj byś powiedział, no to gramy, tak?
Tak, no. Tak, to gramy, oczywiście.
I to wszystko.
Tak, no tak, ale to też wynika troszkę z tego, że mam to szczęście, że w zasadzie wszystkie projekty orkiestrowe, które robiłem, czy które robię, no to po prostu te orkiestry, z którymi to robiliśmy, w każdym przypadku to byli ludzie, którzy, jak to powiedzieć, to nie były sytuacje takie, które też się zdarzają, że masz właśnie znowu jakieś zestawienie dwóch bytów, nie? Że masz projekt, w którym masz ten band jazzowy i orkiestrę i to jakoś tam się na scenie łączy.
No zawsze bierzesz uniwersalnych muzyków, potrafią jedno i drugie.
Tak, ale właśnie tu chodzi o to właśnie, że te orkiestry, z którymi pracowaliśmy, właśnie to tam faktycznie są ludzie, którzy właśnie no, potrafią jedno i drugie, ale też jakby rozumieją, wiesz, o co chodzi, że wytwarza się jakiś...
Jasne. Nawet może bardziej odczuwają, bo technika jest techniką, prawda?
Tak, technika jest techniką, ale właśnie chodzi tu o...
A ja dążyłem tutaj do jeszcze jednej rzeczy dla mnie bardzo ważnej, że jak ciebie słucham i każdy z tych utworów odbieram niezwykle osobiście.
Tak.
Dlaczego? Bo uważam, że to jest twoja osobista bardzo historia. To bardzo namacalnie mógłbym dotknąć i powiedzieć, ciekawe, z którego momentu swojego życia to wyjął, o czym mi teraz opowiada, bo nie wiem, ale czuję, że to jest aż tak.
Tak. No. Że tam coś jest. No, to się zgadza totalnie. To jest znowu kwestia jakiejś tam koncepcji. Ja po prostu, ja uważam faktycznie, że no nie bardzo widzę sens po prostu w ogóle robienia innej muzyki. I to nie chodzi o to, czy mi to wychodzi dobrze, czy źle, bo to nie jest w ogóle tego kwestia, ale jakby taka jest koncepcja i tam się kieruję, więc jeżeli to jest czytelne, to ekstra.
Okej.
I faktycznie, no te utwory dzisiaj wszystkie W zasadzie faktycznie każdy ma swoją gdzieś tam mocną historię, dokładnie oddaje jakiś tam moment, nie? Pierwszy na przykład, który zagraliśmy, ja go napisałem na początku pandemii w zeszłym roku gdzieś tam, i on faktycznie, jak teraz na to patrzę, do Soul.
On się nazywa?
I to jest utwór, który z kolei pamiętam, że wtedy dużo słuchałem starszych nagrań Stańki, w ogóle też akurat nadrabiałem sobie jego biografię, zresztą dość fajną, tą Desperado.
Tak jest.
I spędziliśmy bardzo dużo czasu w ogóle właśnie w takiej izolacji, ale akurat fajny, bo siedzieliśmy w górach po prostu w domu, gdzie po prostu byliśmy w izolacji, ale takiej w dobrym <laughs> znaczeniu tak naprawdę.
Jasne.
I gdzieś tam teraz faktycznie no to jest jakby taka podróż w czasie, nie? Jak gram ten numer.
Dzięki temu, że siedziałeś w tym domu w takiej bliskości, to jesteś jeszcze bardziej romantyczny, to jeszcze bardziej wyraźnie w pewnych, zwłaszcza kiedy robisz solo, to słychać niesamowicie.
<laughs> No.
Ale dobrze, że wspomniałeś o tym okresie pandemii, bo właściwie na zakończenie miałem cię spytać, jak wpłynął ten czas na twoje myślenie o muzyce, twoje komponowanie, czy to słyszę w tej muzyce, czy tego nie ma?
Tak. Wiesz co? Myślę, że może być to słyszane, dlatego że na pewno się zmienił, znaczy oprócz wszystkich tych niefajnych rzeczy, nie wiadomo, no pierwsze 2 tygodnie, kiedy odbierałem codziennie telefon z kolejnym przełożonym albo odwołanym koncertem, to nie jest fajne, wiadomo, nie? Ale to gdzieś tam, to nie ma takiego znaczenia, ale z takich plusów nieoczywistych to na przykład pamiętam, że na początku pandemii rozmawiałem z moją mamą przez telefon i ona mówiła, że ma takie wrażenie, że mimo że przez telefon, wiesz, to nie jest tak jak teraz rozmawiamy, przez ten telefon, że jestem bardziej skupiony, że moje jakby skupienie na tej rozmowie jest większe i to faktycznie jest coś takiego, że tak jak wcześniej mówiliśmy, nie, że ten tryb życia taki strasznie szybki, regularny, no to jest super, ale faktycznie rozbija trochę, nie? I teraz właśnie, a właśnie, bo zeszliśmy w inny temat, w sumie nie dokończyłem myśli, że to, że teraz mnie tak ciągnie do tych dużych form, to wynika trochę też
Z tego skupienia.
z tego skupienia i z tej potrzeby, że tak naprawdę przez tą pandemię trochę zrobiłem pewien ruch w życiu, do którego się przymierzałem, ale jakby no trochę nie było mi go jak zrobić. To znaczy, że staram się stopniowo bardziej tą energię przełożyć na większe rzeczy, wiesz, żeby po prostu dłużej trochę pożyć tym, bo jak pracujesz nad taką dużą formą, to trwa.
Okej.
No nawet jeżeli piszesz szybko, to jednak są to, wiesz, tygodnie.
Pewnie byś dojrzał do tego, być może nie teraz, ale pandemia to jakby przyspieszyła, bo miałeś chwilę, żeby się zastanowić nad tym, tak?
Tak, miałem chwilę i dokładnie. I chodzi też o to, że po prostu ona wymusiła też taki tryb pracy, że to, co się dało robić w pandemii, to zasadniczo było bardziej właśnie myślenie projektowe. No nie dało się grać tak, jak zawsze grałem tych 120 koncertów na rok, nie? Nie dało się po prostu, nie?
Jasne, jasne.
I nagle zobaczyłem, okej, w ogóle jakie to jest trochę też, wiesz, pożyć, nie? Pobyć, nigdy nie byłem tyle w domu. <laughs> I no także to jest,
Mhm. Też pomyślałem, że po prostu te wszystkie historie niezwykle emocjonalne przełożyłeś na te swoje utwory, bo miałeś też na to czas, żeby one do ciebie wróciły, prawda?
no, żeby to rozpoznać, w ogóle je poczuć, bo to naprawdę jest tak, że to jest piękne i to ja to uwielbiam zawsze.
Żeby cię jakoś zainspirowały. Tak, tak, tak. Bo to chciałbym powiedzieć i to podkreślić, że my sobie tak rozkładamy na czynniki pierwsze to twoje tworzenie, ale to nie oznacza, że twoja muzyka jest pozbawiona emocji, jest w ogóle tylko klasyką już teraz i tak dalej.
No. No. Jasne.
Wręcz przeciwnie, to nadal znajduje przede wszystkim emocje. To potrafiłeś zachować.
No, to bardzo się cieszę i to jest właśnie, robiąc pętlę, to jest właśnie to dokładnie to, co powiedziałeś, to jest to, co po prostu właśnie, co mnie do tego Szymanowskiego i do Seiferta i do tych wszystkich ludzi, których tak cenię, właśnie co mnie przyciąga. To jest właśnie to, nie, że po prostu, no, jak napisać po prostu utwór na 200-osobową obsadę, który ma po prostu, wiesz, trwa 2 godziny, jak to zrobić, żeby wciąż to były właśnie głównie emocje, nie? No i da się, nie? Można właśnie, słucham sobie Króla Rogera po prostu Szymanowskiego czy Stabat Mater, no i to jest nieprawdopodobne, w sensie jakby to jest to, z kim mi się tak kojarzy, o, na przykład ostatnio z takich osób, które mnie tak strasznie inspirują i właśnie to samo, to znaczy jedna rzecz, jakbym miał wymienić u wszystkich, których wymieniłem dzisiaj i u których generalnie sobie bardzo cenię, to jest w zasadzie taka jedna najważniejsza, to jest bardzo cenię, jak widzę u kogoś ogrom warsztatu, ale który w żaden sposób nie obciąża wyrazu tej sztuki, nie?
Okej.
Na przykład jestem ostatnio też, oglądam strasznie dużo masterclassów i w ogóle z Walerym Gergiewem, dyrygentem, który właśnie, no to jest niesamowita postać i to jest dokładnie to, o czym mówiłem u Szymanowskiego, jeżeli chodzi o warsztat kompozytorski, to u niego, jeżeli chodzi o interakcję z zespołem, z orkiestrą, jest po prostu nieprawdopodobne. To znaczy, oglądając właśnie, jak on pracuje z zespołem, no to widać w każdym calu po prostu, no to jest no, człowiek muzyka, nie? Zna partyturę na pamięć, Ognistego ptaka może zagrać ci całego z pamięci po prostu Strawińskiego na fortepianie, to jest no nieprawdopodobny warsztat, ale widać, że to nie jest żadne obciążenie, nie?
To prawda.
Bo bywa tak, że jest obciążenie, nie? Są ludzie, gdzie...
Tak, tak.
I to w sumie, jeżeli chodzi o improwizatorów, tak samo. Jest dużo takiej muzyki, że widzisz, że właśnie, że głównie co widzisz, to ten warsztat. No i tak sobie myślisz wtedy, okej, no przestanie, dokładnie, to jest tak, no nie wiem, jakby ci ktoś postawił samochód do jeżdżenia i on był tam, nie wiem, po prostu bez karoserii, nie, i byś, no to nie o to chodzi, nie?
To prawda, to prawda. No ale wtedy to przestaje być muzyką tak naprawdę. Ty masz misję po prostu. Aczkolwiek powinieneś pisać przeboje, byś był popularny, wiesz.
Ale powiem Ci, że to w sumie jest też taka gałąź tego, co robię. Co prawda może nie jako twórca, ale jako uczestnik i powiem Ci, że też robię to z dużą przyjemnością. W sensie właśnie piszę aranże do takich bardzo, bardzo rzeczy komunikatywno-prostych, wiesz, popowych, z gruntu i na wskroś.
Okej.
Ale wręcz uważam, tu też widzę pewną misję, wiesz, dlatego, że po prostu Jak mam taką sytuację, jaką miałem niedawno na przykład teraz, gdzie dostaję utwór na warsztat, żeby go rozbudować właśnie na przykład o aranż smyczków czy coś, który widzę po prostu, że jest super prosty i no tak nazwijmy go prosty, bo to jest dobre słowo, to nie chodzi o wartościowanie, jest po prostu bardzo prosty.
Jasne.
To właśnie tu widzę kolejną rzecz, jak się można rozwinąć w taki, właśnie to teraz, to jest to, co mówiłeś wcześniej. Jak mam tutaj znaleźć miejsce dla siebie, tak, żeby zrobić coś jakościowego, jeszcze oddać w tym trochę siebie, a jednocześnie zmieścić się w tym formacie. No i naprawdę no jest to też super satysfakcja, jeżeli to się udaje, bo wiesz, jakby ja nie mam żadnych obciążeń na tym polu, w sensie gram różną muzykę, ona jest bardziej niszowa, czasem to jest koncert dla 30 osób, czasem dla 1000, wiesz, przeróżną i to w ogóle nie mam z tym problemów, ale jest to przyjemne, jeżeli widzisz, że udało się zrobić coś takiego, co po prostu no, miliony ludzi odbierają w sposób fajny, a ja wciąż czuję, że to nie jest tak, że to dobra, no zrobiłem projekt, nie? Tylko że mogę się z tym identyfikować wciąż, nie? I to też jest kierunek, że
Ja widzę w tym sens, bo jeżeli ma być ta rozrywka, a niech będzie, ona jest potrzebna nam wszystkim, to niech będzie na dobrym poziomie.
Majest był rozrywkowy.
Uczmy się po prostu dobrych rzeczy, tak? I na dobrych rzeczach.
Dokładnie. A pokazuje,
Więc fajnie, że robisz dobre aranże znanym postaciom.
wiesz, tak, i wiesz, o co chodzi, że to trzeba dać po prostu tylko szansę. To jest tak jak w drugą stronę, że tak jak ludzie mają takie zakodowane, o Jezu, jazz, nie? To ludzie nie rozumieją. I zawsze się okazuje, że ludzie rozumieją po prostu tutaj.
Tak, samo słowo przeraża, nie wiem, straszy, tak?
Tak, w ogóle tak, no, że wiesz, że po prostu, że bywa niestety taki stereotyp, a później, ale zawsze się okazuje, no zawsze się okazuje, że jak tym ludziom już to zagrasz, czy puścisz, wszyscy, o nie, a to taki jazz to ja lubię, taki. I to nie chodzi, że to jest taki jazz, nie, po prostu to jest właśnie to.
Tak, tak.
I to jest w drugą stronę to samo, że robiąc coś, co ma mieć masowego odbiorcę, nie trzeba, w sensie ludzie naprawdę nie są głupi, to nie jest tak, że ci fajni, ich jest mało, to oni słuchają dobrej muzyki, a dużo jest tych, co nie rozumieją. Nie, oni rozumieją też.
Nie wartościujmy i też nie liczmy, bo jeżeli ty wchodzisz, nie wiem, do areny i też grasz swoje dzieło z kolei dla wielu osób, to też jest dla mnie tego typu sukces, bo zebrać dzisiaj aż tyle osób w jednym dużym miejscu, żeby posłuchali symfonii, no sorry, ale to już jest naprawdę osiągnięcie.
Dokładnie. Tak. No. Tak, ja muszę powiedzieć, że w zasadzie poza tym, że oczywiście to był duży stres na tym polu, że wiesz, robimy taki projekt jeszcze wciąż w takich czasach dziwnych, nie? No i to jest właśnie z jednej strony stres, a z drugiej strony sobie myślałem, kurczę, no jeżeli możemy to teraz zrobić, no to zawsze możemy zrobić, nie?
To róbmy. No oby rzeczywiście te czasy już pozwalały nam to robić, a zwłaszcza tobie.
Dokładnie.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie.
Ether Jazzu.